No proszę.
Tam jest do góry wejście, nie?
No widziałem, tam się ciągnie, ciągnie ten korytarz.
O nie.
Tu przechodziliśmy takim przesmykiem. A jaskinia prowadzi do góry.
Fajnie.
Hello.
No nogi tak trochę gorzej. O. To nie wiadomo, jak to się trzyma za bardzo.
Po co? Tam z dołu przyszliśmy. A tu Krysia walczy do góry.
Znaczy tu jest po tym wyjście proste, tylko nie wiem, czy to wytrzyma, wiesz, jak to...
Czemu miałby nie wytrzymać?
No, nie wiem. <laughs> Może jest na słowo honoru tylko.
To ale to nie szarp.
Hejowo.
Brawo! Udało się.
Na koniec jest, tylko... Co, dobrze, jakbyś mi dał ten aparat chyba, nie?
Dam ci. Pewnie. Nagrywa się.
No, tylko ostrożnie, proszę cię.
Wstawałaś na tym? Wstawałaś?
Tak, tak, tak.
Chyba jesteś lżejsza jednak.
To nie strasznie.
Hello.
No, zapomniałam, że się nagrywa. To choć wychodź z tego, bo to nie wiadomo, ile to wytrzyma. No nie, naprawdę mówię ci.
Nie bój się, dzielna bądź.
No. No.
Masz. Teraz może zobaczył, jak mi ktoś, kurde, rzuca plecak, zaraz wziął. I masz.
Jak było?
Super.